Makaki japońskie są to małpy, które należą do rzędu naczelnych i są jedynymi małpami, które aż tak daleko sięgają na północ. Jak już sama nazwa wskazuje, zajmują swoje siedliska na wyspach japońskich. Makaki japońskie są dosyć takie charakterystyczne, pokryte dosyć grubą warstwą sierści, takiej brązowawo-siwej i mają szczególną cechę, mianowicie nieowłosioną część twarzową głowy i ta część twarzowa głowy jest właśnie w kolorze takiego od różu, ciemnego różu do wręcz czerwonego koloru. Makaki japońskie są zwierzętami, które zajmują bardzo różne siedliska, mianowicie zarówno kochają lasy tropikalne, lasy iglaste, lasy liściaste, ale także można spotkać je na jakichś równinach, na polach. Bardzo często można je na półkach skalnych gór spotkać, czyli właściwie kochają wszystkie miejsca, gdzie można mieszkać i żyć. Obecnie podobno makaki japońskie także zaczynają troszkę penetrować te siedliska, gdzie występują ludzie. Jak wiadomo, idą na łatwiznę, chcą po prostu w łatwy sposób zdobywać pokarm. A pokarmem tych zwierząt są głównie rośliny, owoce, orzechy. Także no, ta część pokarmu jest dla nich najważniejsza. Lubią także zjadać pokarm zwierzęcy. Głównie skupiają się na różnego rodzaju owadach, choć nie pogardzą również jakimś drobnym jajeczkiem znalezionym w gnieździe. Makaki japońskie są zwierzętami stadnymi i żyją w dosyć sporych grupach, którymi kieruje, zajmuje się dorosła samica. Ta dorosła samica ustawia jak gdyby wszystkie osobniki ze stada i wskazuje, gdzie się mają przemieszczać, w którą stronę iść, czym się zajmować. No, dosyć takie, powiedziałabym, kierownicze stanowisko właśnie ta dorosła samica zajmuje. Jeśli chodzi o rozród makaków, ciąża u makaków trwa około 170-180 dni. Rodzi się taki maluszek, którym zajmuje się matka.
Przyczepiony jest dosyć długo do sierści matki i dosyć długo z nią się przemieszcza i z nią jest związany. Zabranie takiego malucha od matki no niestety kończy się bardzo dużym stresem dla tego zwierzęcia i no, może spowodować jakąś sytuację skrajną dla takiego niemowlęcia. Makaki japońskie mają ciekawą cechę anatomiczną. Otóż w swojej takiej dosyć ładnej, powiedziałabym, buzi mają tak zwane zachyłki w policzkach, gdzie są w stanie zgromadzić większą ilość pokarmu. Czyli one nie zjadają i od razu połykają, ale część pokarmu ląduje właśnie w tych zachyłkach w policzkach i czeka jak gdyby na ten okres spokoju, kiedy będzie można ze spokojem sobie z tych kryjówek jedzenie wyjąć, wypychając je po prostu z tych zachyłków i zjadając już ze spokojem, no, po prostu nie stresując się, dbają o to, ażeby nie mieć wrzodów żołądka, tak jak my ludzie. W naszym ogrodzie mamy w tej chwili 3 samce. No oczywiście same samce nie są w stanie stanowić pełnego stada, ale no jeden z tych osobników jest odrzucany przez dwójkę pozostałych i przebywa niestety w osobnej wolierze, ale widzą się nawzajem, także mogą czuć jak gdyby obecność swoją i czuć się no, jak w takim niewielkim stadzie. Mamy zwierzęta o imieniu Max, Alfred i Koliko.